Ale co to za różnica, jakie ja mam hasło? Przecież nikt go nie zgadnie, no i na pewno nie wycieknie, no to po co się męczyć? Już tłumaczę, po co się męczyć. Hasła w sklepach internetowych, usługach mailowych i tak dalej nie są przechowywane w czystej postaci. Gdyby ktoś mógł zajrzeć lub ukraść bazę danych z takimi hasłami, to zobaczyłby listę zahaszowanych haseł. Czym jest ów hash? Nie, to nie ten hash, co myślisz. Najprościej mówiąc, hash to unikalny ciąg znaków, jakby zaszyfrowane hasło, którego już nie da się odszyfrować, bo haszowanie działa tylko w jedną stronę. Logując się do swojej poczty, wpisane przez ciebie hasło najpierw właśnie zmieniane jest na jego hash i dopiero potem ten hash porównywany jest z hashem przypisanym do twojego konta. Jeżeli hasze się zgadzają, to znaczy, że wpisałeś poprawne hasło. Patrzcie! Kania. <laughs> Moja, weź tam zarezerwuj na GPS-ie. Moja! Zatem jeśli na przykład sklep internetowy czy dostawca poczty ma wyciek danych logowania użytkowników, a to się zdarza, to tak naprawdę nie wyciekają hasła, ale właśnie te hasze. No to chyba dobrze, czyli złodziej dostaje tylko jakiś bezsensowny ciąg znaków, tak? Tak. <laughs> To znaczy nie. No bo istnieją dedykowane aplikacje, na przykład Hashcat, które służą do zgadywania haseł na podstawie ich haszy. Takie programy po prostu generują bardzo dużą ilość haszy i porównują z hashem twojego hasła. Zobacz, pokażę ci, jak to zrobić. Mam tu listę wyciekniętych haszy. Na zwykłym laptopie jestem w stanie wygenerować i porównać w ciągu sekundy kilka miliardów haszy. Na komputerze z mocną kartą graficzną będzie to już około 200 miliardów. Gdybym połączył kilka kart graficznych, co nie jest ekstremalnym kosztem dla złodzieja, w ciągu sekundy mogę łamać biliony haszy. Nawet złożone hasło sześcioznakowe udaje mi się złamać w mniej niż sekundę, ośmioznakowe w mniej niż godzinę, dziesięcioznakowe w kilkadziesiąt dni, a na dwunastoznakowe potrzebuję już lat. Często łamanie haseł trwa nawet krócej, bo nasze hasła to nie są dowolne losowe ciągi znaków, tylko zlepki imion, nazw przedmiotów i na przykład dat, które połączyliśmy w taki sposób, który wydaje nam się genialny i nie do złamania. Tylko że na przykład taki hashcat korzysta ze słowników i reguł, zatem jeżeli wydaje ci się, że hasło Bobik25 wykrzyknik jest genialne i nikt go nigdy nie złamie, to jesteś w błędzie, bo zwykły szóstoklasista je złamie, kiedy ty będziesz robić kupę.
Kurde, to co ja mam teraz zrobić?
No miej dłuższe hasła, chociaż 15-znakowe, ze znakami specjalnymi. Czas ich łamania jest dzisiaj zbyt długi i drogi. A jeśli chcesz być całkowicie poza zasięgiem cyberjełopów, rób sobie hasła w takim stylu.
Ty, no ale jak zapamiętać takie hasło?
No ale po co dzisiaj coś pamiętać? Numery hydraulików też pamiętasz? Użyj do tego programu, menadżera haseł. To aplikacja, która służy do bezpiecznego przechowywania i generowania haseł, więc twoje hasła mogą nawet mieć 30 znaków. Po drugie, tam gdzie się da, włącz uwierzytelnianie wieloskładnikowe. To znaczy, że oprócz hasła będziesz musiał podać coś dodatkowego, na przykład kod aplikacji, odcisk stolca, w sensie palca albo inne dane bio.